Hej, cześć, witajcie, zapraszam Was na odcinek z kolejnej tier listy. Dzisiaj, tak jak widzicie, mamy tier listę trybów gry w Brawl Stars. Co prawda, bardzo mnie wkręciły odcinki z tych tier list. Możecie mi pisać o, y, pomysły na odcinek, bo naprawdę ja tak rzadko nagrywam filmy, bo po prostu nie mam pomysłu na nie. A jeżeli byście mi pisali co, no nie codziennie, bo ja tam rzadko stawiam filmy co jedenaście dni, co dwa tygodnie, co tydzień, ale jeżeli byście pod tymi filmami pisali mi swoje pomysły na odcinek, to może zrobię daily z tych pomysłów, nie wiem, zobaczymy. Znaczy też ja mam szkołę, ale no, jakoś to ogarnę. Dobrze, przejdźmy do naszej tier listy. Jeżeli będzie jakiś tryb taki jak, nie wiem, zadyma pod koszem, będę po prostu wyjaśniał, jak on wtedy działał. Bo teraz, znaczy teraz on jest. Dobra, przejdźmy do pierwszego trybu gry. Jest to tryb solo. I tutaj teraz kiedyś był, był, bym dał mega polecam, ale no teraz się dużo pozmieniało Brawl Stars, są nowe postacie typu Miko i no i też są inne rzeczy, na przykład inne Star Powery, gadżety, tak? Dlatego teraz dam średnio polecam, bardziej się opłaca inne tryby grać. I to nie są wszystkie tryby gry, bo po prostu niektóre mi się nie chciały wyświetlić w grafice. Tryb duo. No tutaj dam... Czy polecam, czy nie po... No tutaj dam polecam, gdyż yy, po prostu yy, można trafić dobrego yy, teammate'a. Gem Grab. Najtrudniejszy tryb gry w całym Brawl Stars. Eee, czy ja mogę coś jeszcze o tym powiedzieć? Znaczy, tych takich oczywistych, co są teraz w grze, nie będę wyjaśniał trybów, czyli solo, duo, wiecie o co chodzi. Gem Grab to każdy wie, zbiera się klejnoty do dziesięciu i potem jest odliczanie piętnastosekundowe i ten, kto ma dziesięć klejnotów i odczeka piętnaście sekund, wygrywa. Ja dam... Nie polecam, nie polecam tego, naprawdę. Zadyma. Za, w zadymie chodzi o to, że po prostu grasz piłkę. I tutaj me, mega propsuję, mega polecam. Naprawdę. No lubię ten tryb, często gram. Bo gram to, bo gram zadymę na zmianę z knockoutem, dlatego knockout też idzie na mega polecam. Po prostu uwielbiam ten tryb, spuszowałem na nim yy, postać yy, Edgara na dwudziestą piątą, znaczy prawie tylko na nim. Potem jeszcze teraz puszuję Leona na dwudziestą piątą, a to nie będzie łatwe zadanie.
Dobrze. Kolejny tryb, oblężenie. I tutaj dużo osób może nie wiedzieć, o co chodziło w tym trybie. W tym trybie chodziło o to, że jest, są, był to tryb trzy na trzy. Został on wycofany chyba w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, dwa tysiące dwudziestym albo w dwa tysiące dwudziestym drugim. E, tak, chodziło w nim o to, że po prostu y, śrubki, śrubki respiły się ogólnie na y, wszędzie po całej mapie. I miałeś taki dozownik, że tak powiem, wkładałeś tam śrubki i one potem spełniły robota, który, bie-, y, który biegnie do y, y, dozownika drużyny przeciwnej, żeby zniszczyć ten dozownik. I jak zniszczy ten dozownik, to wygraliście grę. Bardzo proste to miało zasady. Y, ja tego nie zostawiam, na średnio polecam, bo polecam. Naprawdę polecam ten tryb. Y, polecam ten tryb. Znaczy teraz go nie ma w grze. Jak się przywróci, to polecam grać. Jest bardzo łatwy. Napad. Zależy jaką postacią. Jeżeli grasz ee, Hankiem, to nie graj tego. Jeżeli grasz Shelly, to średnio polecam, a jeżeli grasz Bullem, to mega polecam. Albo jeżeli grasz Edgarem, jak ja. Załóżmy, że to jestem ja. I nie gram Edgarem, gram Leonem, którego teraz puszuję. To tam polecam, bo Leon jest dobry, ale nie taki najlepszy na, ty-, na ten tryb. Eliminacja. Tutaj wiele osób może nie wiedzieć, o co w nim chodziło. Yy, w tym trybie była mapa z trybu solo i yy, na środku stawiał się wielki boss. Tak, na, yy, tak jak z yy, walką z robotami, walką z bossem chyba, walka z bossem, przepraszam. To była. Której tutaj nie ma, bo mi się nie chciało wyświecić w grafice, jak klikałem. Yy, I tutaj... Mm, o, z, o, jak ja ziewam ciągle. Yy, w trybie eliminacji chodziło o to, że na środku spełnił się yy, boss z trybu walka z bossem i trzeba było mu zadać jak najwięcej obrażeń. Co chyba dwadzieścia procent tych obrażeń dostawał on tarczę, która, zrobi-, która robiła tak, że nie można było go w ogóle atakować. Przez dwadzieścia sekund oczywiście. I on, wa-, i on was mógł atakować. Dlatego ja dam ten tryb... Hmm. Dam ten tryb na...
Jak on był, to ja go nie grałem. Nie polecam. Gorąca strefa. Nie gram tego w ogóle. Strasznie ciężki jest to dla mnie tryb. Ja to tam na nie graj tego, bo coś pierwsze musi być. Zostało tylko sześć trybów, o dziwo. Gorąca strefa to chyba każdy wie, o co chodzi. To jest tryb Samotna Gwiazda. W tym trybie chodziło o to, że było dziesięć... Pie, każdy na każdego i było dziesięć osób. I ten, kto zabije najwięcej osób, czyli maksymalnie osiem, wygrywa całą tą grę. No i tam były pozycje tam inne. Ja to dam na... Hmm. Kurde, ciężko mi powiedzieć. Średnio polecam. Batalia, tutaj chodzi o batalię, bo taki zły screen. Batalia. Hmm, polecam. Naprawdę, jak się, jak się ktoś chce y, wyżyć albo bić sobie pucharki, grać, można w to grać. W tym trybie chodzi o to, że trzeba zabić po prostu sześć osób. Jest ten tryb jeszcze pięć na pięć, ale ja go tutaj nie daję. I w trybie pięć na pięć chodzi o to, żeby zabić dwadzieścia osób. Łowcy. W trybie łowcy chodzi dokładnie o to samo, że samotna gwiazda, tylko że jest to odnowiona wersja z, in-, z innymi mapami. Ja to dam na średnio polecam też, bo, no bo to jest dokładnie to samo. Zadyma pod koszem. To jest teraz w grze. Chodzi w nim o to, że trzeba po prostu grać w koszykówkę i można było tam strzelić za trzy punkty i za dwa. Ja to dam na mega polecam, ponieważ bardzo lubię ten tryb. Hmm. Bardzo lubię ten tryb. Duelsy, pojedynki. Chodzi w tym o to, że, wy, że tylko ty wybierasz sobie trzy postacie, którymi będziesz grał trzy rundy. No i to wszystko. Ja to dam na mega polecam, ponieważ bardzo lubię ten tryb. I w tym, w tym, w tym trybie to jest siatkówka, nie, przepraszam, zadyma pod siatką. W tym filmie, w tym filmie, przepraszam, w tym trybie chodzi o to, że po prostu No, gracie w siatkówkę i ta piłka na przykład stąd poleci tutaj i ktoś tutaj musi stanąć, żeby wybić tą piłkę na przykład tutaj i tak w kółko. I się punkty zdobywa, jak ta piłka spadnie. No i to wszystko. Tutaj takie schodki nam, wys- nam wyszły, ale ja to i tak dam na mega polecam, ponieważ bardzo lubię ten tryb i wesz- wyszły nam takie schodki. Bardzo fajne, bardzo ładne. Tier lista bardzo ładna. No i to by było na tyle w tym filmie. Napiszcie w komentarzu, jaki jest pomysł na odcinek. Zapraszam na mojego Discorda, który jest w opisie mojego kanału. Zapraszam serdecznie. Discord jest już zrobiony całkowicie, możecie na niego wbijać, bawić się, szukać osób do gry. Polecam Discorda. I to byłoby na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia i cześć! Swoją drogą przepraszam, że taki krótki odcinek, ale nie mogłem wymyślić nic innego. Jeszcze zobaczymy, czy yy, w tym tygodniu mogę wam powiedzieć, że wleci jeszcze jeden odcinek. Nie, w tym tygodniu już nie, w następnym wleci też. W tym może też wleci. I co, miłego weekendu wam życzę. Do zobaczenia.